Siema widzowie, dzisiaj sobie gramy we FNAF Tower Defense'a i testujemy sobie icetrapa z kaszkietką, bo się zgłosił.
Siemano.
Idziemy, chodź, jump. No co
To tylko nie wyposaż sobie go.
mam wyposażonego?
Idziemy na NGLS-a?
Nie wiem, czy zdążymy. Nie na Anglesenie. Idziemy na zwyczajne. Dobra, da. On podobno dużo slowuje, 50%. To ty mi nie mógł polecieć lepszy enchant na nim mi nie mógł polecieć.
Aha. I ty też miałeś to zablokowane?
No ja mam zawsze to zablokowane, bo ja tego nie przeszłem. No, bo ty miałeś to zablokowane, bo ja tego nie przeszedłem.
Aha. Tak.
Dwóch da się ich postawić. Nie no. W sumie zanim oni staną tego, to... Ale serio, mocno slowuje. Też nawet szybko bije. Nie wiem, czy to wrzucę dzisiaj. Czy kiedyś. Czy może że za 2 lata. Nie za.
Można to, teraz jest OP.
Oho. Ty, bo nam przejdzie.
Aha.
Dobra, dawaj play again. Konie, bierzemy Hermoda, dobra?
Czemu?
Bo nie przejdziemy, bo oni się leczą.
Damy radę.
Nie damy rady.
Ja postawię tylko The Kinga ulepszę go na maksa.
Czemu postawiłeś tamtą? Ty najpierw pozbieraj na tego The Kinga.
Wiem.
Ja postawię tego Icetrapa. Ej, on mega surowuje. Oczywiście my go sami zdobyliśmy. Nie kupowaliśmy.
Nic nie próbowaliśmy.
No jedynie enchanty robiliśmy za duszę. Nie przejdziemy tego. Mówiłem ci, że na Hellmodzie tego nie przejdziemy.
Ja przyszedłem.
Ale teraz w dwójkę gramy. On jest chociaż dobry.
Który?
Ten twój starter.
Nawet spoko.
Prawda, że bym go musiał kupić. Ale nie no, w sumie tam raz czy tam dwa razy zagram na Endlessie. Będę go miał. Dobra. Teraz będzie na max. On ma całkiem sporego range'a też. Ale on damage'a zrobił!
Tylko nie przejdziemy chyba na Nightmare'ku. No nie, przejdziemy, przejdziemy. Więc mi postawiam. Dobra. Łatwo się to w sumie przechodzi. Ciekawe, ile on już zrobi damage'a. 2 miliony. Ty, ej, to więcej.
Bije to kółko naraz.
No bo on jest tam chyba kon AOE. Jeszcze jeden Circus Baby. Spać mi się chce. Tego. Dobra. No, widzowie, jak możecie, tego kupujcie. Bo on jest dobry. Dużo slowuje.
Więc możecie go kupić, a on wam dużo odda. No a to dzisiaj taki krótki odcinek, a więc was żegnam. Pa!
Pa.